Hej, z tej strony Lujek i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj chciałbym Wam przedstawić taki temat, dlaczego usuwam wszystkie filmy oraz co się ogólnie dzieje na kanale. A więc po prostu postanowiłem zacząć od nowa, no bo ponieważ w tych filmach po prostu nie byłem sobą, tylko próbowałem być kimś, kim tak naprawdę nie jestem, więc po prostu zacząłem od nowa, no i w sumie z contentem, który tak naprawdę będę potrafić prowadzić i filmy będą wcześniej zamiast raz na jeden tydzień, więc um, też to chyba było, było właśnie najlepszy wybór, który jeśli chodzi o ten kanał wykonałem. Um, w sumie nie jest to jakiś poważny film, tylko po prostu takie um, króciutkie informacyjki, więc w sumie to byłoby już na tyle, um, więc no, niech moc będzie z wami.